Dzisiaj co prawda, tak, no dzisiaj trudny był wybór, niemniej jednak yy, oceniliśmy to też w perspektywie jakby poprzednich zawodów z tą samą drużyną i, i, i na tle dzisiejszych zawodów tutaj myślimy, że należałoby wyróżnić Michała Rewę.
Trenerze, zawodnik meczu. Brawo.
Nagroda będzie na treningu na samochodzie. Natomiast yy, mówię, nie ustrzegł się również błędów, bo yy, przy tej drugiej bramce oczywiście to było już konsekwencją te, ta, ta akcja jeden tutaj na jeden z Kamilem Kawdzińskim, z Michałem, daliście się ograć jednym zwodem, tak? Na jeden zwód się obydwoje zareagowali, przez co bez problemu Michał kiwnął Kamila, ty powinieneś był poczekać jako drugi, tak? I dopiero wtedy interweniować, albo poszliście we, we dwoje na jeden zamach, na jeden ruch i, i, i tak. Ale mówię, to następstwem było tutaj straty piłki w środku pola, gdzie jeszcze te, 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 tych pięćdziesiąt metrów zawodnik przebiegł tą piłkę, nie? I dał się ograć. No mówię, no całkiem po, po, poprawny występ i Adama tutaj w pierwszej połowie, ale, ale ten